Siema. Jak najlepiej zobrazować oporność insulinową, czy insulinooporność i cukrzycę typu drugiego, bo trochę nam tutaj po drodze ginie potem w tych zaleceniach i poradach od wszelkiej maści specjalistów, tak jakby połowa tych procesów nie była rozumiana i widziana. Słuchajcie, nieprawidłowy styl życia, nieprawidłowy styl żywienia. To też można rozwijać, bo nie do końca jest wina osób, które to robią nieprawidłowo. Prowadzi do rozwoju otyłości. A otyłość prowadzi do nasilenia się procesów glukozotwórczych, naszych wewnętrznych. To nasilenie się tych procesów glukozotwórczych powoduje, że w naszym ciele uwalniane jest za dużo glukozy. To powoduje, że do tego świętego spokoju, porządku i zdrowia musi prowadzić zwiększona ilość insuliny. Po jakimś czasie, jak ta oporność się rozwija, okazuje się, że te procesy glukozotwórcze są jeszcze bardziej uporczywie nasilane i w tym momencie glukoza zaczyna wydostawać się poza normę. Dalszą drogę sobie już każdy wytłumaczy. Tak więc skupianie się na tym, co będzie leżało na talerzu per posiłek, a nie skupianie się jednoczesne na tym, żeby zlikwidować tą masę tłuszczową, która nasila te procesy, jest strzelaniem sobie w kolano. Więc wszystkie porady, które skupiają się tylko i wyłącznie na tym, żeby w 3 dni usunąć insulinooporność przez niezjedzenie węglowodanów albo głodowanie, dopóki nie są skupione na tym, żeby sukcesywnie spadała masa, która to rozwinęła, są do dupy po prostu. Są obrazem braku zrozumienia tematyki. Dobrego dnia.